Wow, nieźle. Cześć, z tej strony ExploBRON. Witam w kolejnym materiale. Mamy poniedziałek, dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Znajduję się w tym momencie w opuszczonym domu z zawalonym dachem. Pewnie gdzieś tam tytuł jest w miarę podobny. Mamy tu okno kastowe, podwójne. No, zamknąć się go za bardzo nie da. Firanka ładna, przyczaśnięta gruzem od dołu niestety. Zrobię tej firance dobry uczynek i ją o, uwolnię z tego gruzu. No dobra, czas włączyć latarkę i zacząć urbex. O, tak więc tak wygląda ta firanka. Taki oto ciekawy sposób. No, jak było widać już kątem tutaj obiektywu, mam prowizoryczną latarkę, ponieważ nie zdążyłem się nawet przygotować. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Prowizoryczną latarkę z drugiego telefonu, ale mniejsza z tym. Dobrze naświetla, tak więc to chyba najważniejsze. Taka oto firana, ale nie będę przedłużał. Tu mamy szyny, które odpadły spod sufitu już. Tam się chyba jeszcze trzymają tylko na jednym jakimś haku. Tu widać metalowe jakieś tragarze bądź też szyny i strop. No i właśnie szynę do zasłon, firan. Tu mamy grzejnik. Wszystko na miejscu. Podobnie jak ta oto żarówka. O, na kablu rozwijanym jakimś. Takie o, obsadki, oprawki widziałem już gdzieś w jednym z opuszczonych domów. Kojarzą mi się. Żarówka, ciekawe czy by jeszcze działała. Mniejsza z tym, to nie jest najważniejsze. Czas przejść do następnego pomieszczenia. Tak w ogóle to wygląda jak jakaś sypialnia. Chodzę w tym momencie po łóżku. Tu jest paleta. Były też fotele, jak widać. I szafa. Niestety do niej nie zaglądniemy, bo nie ma jak. Tak to wszystko się prezentuje. Niestety długo się tu zbierałem. Jeśli ktoś oglądał, o, włączniczek.
No, nie będę nawet klikał włączników, bo nie ma jak. No i przejście w dal- do dalszej części domu, ale do tego muszę zdjąć plecak. Nie przepcham się tam bez takiego ruchu. Okej, plecak został zdjęty. Pora się przes- prześlizgnąć przez wąski otwór i wejść do reszty budynku. Wow, już widzę, że tam będzie ciekawie. Dlatego zostawię to pomieszczenie na zaraz. A jak na razie przejdę się tutaj. Oho. Jakieś rzeczy. Mam nadzieję, że nikomu w drogę nie wejdę, chociaż raczej nie. Nie wygląda na to, jakby ścieżka, którą wszedłem, była uczęszczana. Nie wygląda na to, żeby ktoś tu ktokolwiek chodził. Pewien zapach, nie jakiś nieprzyjemny. Zapach starych ubrań. Stęchlizny trochę. Tu mamy do żarów, żarówy, jarniówy. Jakieś mocowanie. No średnio się da tu wejść. Jak widać powywalane. Z sufitu pewnie cieknie. Po pierwsze jest zielona, a po drugie na podłodze garnek pełen wody. Chce mi się strasznie pić. Nie, nie jestem dobrze wyposażony na taki urbex. Ciekawe rzeczy, ale nie ma co za bardzo przybliżać. Jeśli kogoś interesuje, może sobie zatrzymać film. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widoczne, to co tutaj pokazuję. Tu mamy okno, również pewnie kastowe. Pełno rzeczy naprawdę. Yy, piekarnik to jest? Tak, piekarnik. Tutaj jakieś rzeczy, szczotki różnego rodzaju. To miała być mini eksploracja. Nie spodziewałem się tutaj wyposażenia w tym domu w ogóle. A jak widać, troszeczkę tego tutaj jest. Tutaj też nie wejdę, dlatego właśnie oszczędzę na takich pomieszczeniach jak to. Bo po prostu nie ma jak do nich wejść za bardzo. Słoiki, no nie ma szans, że ja tu wejdę, nie wejdę tutaj po prostu. Bo nie ma jak. Tak to wygląda. Poświecone latarką z bliska. Wyposażę się oczywiście w lepsze, ale w sumie latarka z tego telefonu, którym nagrywam, naprawdę jest mocniejsza niż wiele latarek, świeżo po naładowaniu. Mamy piwnicę, ale załadowaną. I wyjście na strych, które zaliczę już chyba teraz, bo i tak strychu nie ma. Jest za zawalony. Tu mamy wyjście, tam jest dojazd do posesji prywatnej, co nie jest wyjście na ulicę. A tu były drzwi wejściowe, jedne, tam drugie. Ciekawe, jak to wszystko wyglądało. Tak czy jak tu jest okno, tutaj leżą drzwi, pewnie z piwnicy. Albo drzwi wejściowe właśnie na strych. Tam widać budynek gospodarczy, również z oknem. I to oszklonym jeszcze. Tutaj też okno przecież, ale bez szyby. Schody betonowe, więc nie ma się co bać. Tak to wygląda.
Zawalona część budynku. Wejdę wyżej. Tu była pewnie jakaś poręcz na drewnianych mocowaniach. Są okna nadal z szybami w środku. No i leżą tutaj te resztki. Na dachu już rosną drzewa, obecnym dachu, bo wcześniej to był, to była jeszcze podłoga strychu. Teraz to już jest dach. Tam również są szyby. No nieźle. Naprawdę niezły budynek. Szkoda, że tak mało czasu mam. Ale i tak pewnie tutaj będzie pozawalane wszystko. I te małe okienka. Mega ciekawe. W sumie dobrze zachowane. Budynek dałoby się jeszcze odratować. Tyle okien tutaj. Wszystko jest zachowane. Dość dobrze. Tu mamy trochę rzeczy na podłodze. Jak na pierwszy, pierwszy urbex oficjalny tygodnia eksploracyjnego nawet nieźle. Naprawdę nieźle. W porównaniu do mojego pierwszego urbexu w zeszłym roku. Po drzwiach sobie ostrożnie zejdę na dół. Tu nawet jakieś tyczka wystająca z doniczki z szafy. Najmocniej przepraszam. Jak widać, zrobiłem błąd chodząc po tym, ponieważ wyłamałem jedną z desek. Najmocniej przepraszam drzwi. Przepraszam cię, domku. Zaszkodziłem w tym momencie eksplorowanemu przeze mnie obiektowi. Na przyszłość nie stanę na takich drzwiach, choćbym miał nie wejść. Proszę mi wybaczyć, przepraszam najmocniej za uszkodzenie eksplorowanego obiektu. Tam jest dalej piwnica, ale jest zbyt niebezpieczne zejście. Chociaż w sumie nie. Schody kręcone, ale da się przejść. Takie oto rzeczy. Piwnica ciągnie się dalej. Ale nie, na, nie pod całym obiektem chyba jest. Tak wygląda to dokładnie. Tu mamy węgiel nawet jeszcze na opał. Wow. Szkoda, bo już niestety nie posłuży do swojego przeznaczenia. Chyba żeby ktoś podpalił ten obiekt. Nie życzę tego absolutnie. Jest dość ładnie zachowane wyposażenie w nim. Tu jakieś betonowe elementy. Słupy. Tam dalej. Znowu stanąłem na jakiejś blasze. Nie wyrządziłem szkód, ale się ugięło pode mną. Słoiczki. Wow, ile rzeczy. No. Tak jest. Kojarzę już to z pewnych miejsc, które eksplorowałem kiedyś. Tak się składa, że kiedyś takich miejsc eksplorowałem więcej ze słoikami. Trafiało się ich trochę. Chociaż no nie no, tych słoików nie było aż tak dużo, ale w paru miejscach się trafiły. To jest jedno z nich. Kolejne takie miejsce. To jakieś grzyby. Cholera wie co, pod sufitem rośnie. O! Klosz, taka oprawa do klosza wkręcenia. Bez, bez żarówki już niestety. Pełno przetworów różnych. Niestety już niezdatnych do użytku, bo ten budynek jest opuszczony od wielu, wielu lat. Już od wielu, wielu lat tu jest dach zawalony, a co dopiero sama data opuszczenia. Dobra, tak więc piwnicę, strych i część pomieszczeń parteru mam już za sobą. Czas iść do góry po stromych obecnie schodach, dlatego że są zasypane jakimś syfem. Ciężko jest z dojściem, ponieważ to, co nagrywałem, to wejście przez ten ugięty płot było od frontu.
Czy to jest grzejnik olejowy? To jest grzejnik olejowy chyba. Luźny. Nie wiem, czy luźny. Wygląda mi to na grzejnik olejowy. Ta, tak, grzejnik olejowy, bo się nie trzyma. Okej. Nie trzyma do ściany to. Wygląda jak zaryta kosiarka. Zaryta kosiarka pod ziemią, no ale dobra. Nie ma co przedłużać. Czas pożegnać tą część domu. Zapłytowane nawet? Nie, to tylko płyta oparta o okno. W dobrym stanie jest, ale to tyle. Nie ma co więcej nagrywać. Czas wracać. Ładne szklane drzwi. Powybijane, trochę pewnie tu wandali było. Były dwie dziury, dwie dziury w płocie. Natomiast te dwie dziury w płocie wychodziły, jakby były w takich miejscach, gdzie tuż za tymi dziurami nie było żadnych ścieżek, przez które można by wejść. Czyli kiedyś był on uczęszczany, ten dom. A na pewno odwiedzany przez przynajmniej jakieś osoby. Tak wyglądają te drzwi szklane. Większość szyb jednak nadal jest nienaruszona. Te na górze, tutaj tylko jedna czaśnięta i na dole dwie. Razem z dziewięciu to tylko trzy i w jakikolwiek sposób uszkodzone, tak więc jest dobrze. W tym miejscu jeszcze pode mną jest piwnica, natomiast zaraz przejdę do miejsca, w którym już tej piwnicy nie ma. Lodówki nawet nie uchylę, a raczej zamrażarki. Nic w środku nie widać. Tu. Ups. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Bowiem to urządzenie jest całe w gruzie i pod gruzem. Okej. Coś tam jest, ale nie wnikam w co. O, o. Niestety te drzwi się nie zamkną, a były do końca domknięte. Nic nie uszkodziłem, ale spowodowałem niewielką zmianę w obiekcie przeze mnie eksplorowanym. Również za to przepraszam. Choć to raczej żadna szkoda. Tu są jakieś rzeczy. Czy nikomu się tu nie wpierdzieliłem? Za przeproszeniem. Do mieszkanka. Mam nadzieję, że nie. Nie. To było spanko pewnie zorganizowane, ale już nie jest. No i to pomieszczenie zostawiłem sobie na sam koniec. Na zaraz, tak jak to mówiłem wtedy. Oj, tu już jest zdewastowana podłoga chyba. Troszeczkę tak, dobra. Tu mamy jakieś elementy. Tu jest okno z takim oto mocowaniem na firany. Ono było do ściany przyczepione. Zasłony raczej, nie firany. Okno otwarte z szybami, chociaż tu jednej brakuje, dwóch. Na tym oknie środkowym brakuje. Na tym bocznym i na tamtym są już szyby normalnie. Chociaż tam jednej też brakuje, no ale dobra. To z takich bardziej szczegółowych informacji. Tak wygląda okno kastowe ładnie, otwarte niestety trochę. Szafy puste, pewnie powywalane rzeczy zostały przez kogoś na zewnątrz kiedyś. Tylko że teraz, no to już wszystko jest przykryte tutaj syfem, tutaj jakieś jeszcze pościele, ale całe pod tynkiem, no niestety. Cóż poradzić, nic nie poradzę na to. Czas się zwijać. Piec kaflowy, rozwalony u góry. Ło kurczę, ale piec kaflowy jest. Ładny nawet.
No dobra, tak to się prezentuje wszystko. Jeszcze jedno ujęcie na to wszystko. Z tej perspektywy jeszcze bliższej. Szybkie ujęcie, no nie szybkie, takie w miarę dokładne. Różne elementy, jak ktoś rozpoznaje coś, może powiedzieć. To tyle, ja już się stąd zwijam. Dziękuję za oglądanie tego urbexu bardzo. O, jeszcze włącznik jeden. No to pyk. Włącznik kliknięty. Jak najbardziej. No i takim oto akcentem kończy się materiał. Wiele rzeczy, tu chyba jakiś dywanik czy poducha. W sumie odkopię ją z tych podziemi. Poducha taka ładna, kolorowa, fajna. Zostawię ją tutaj. Może jej się poszczęści w życiu. Nie wiem, jak miałoby się to stać, ale może. Tynk widać odpada płatami, no cóż. Niestety taki los tego budynku, ale może jeszcze coś się zmieni, kto wie. Są ludzie, którzy się podejmują renowacji nawet takich obiektów zniszczonych, więc może akurat się do niego los uśmiechnie. Tego bym życzył każdemu eksplorowanemu przeze mnie obiektowi i ogólnie większości opuszczonych budynków. To tyle, ja już się stąd zwijam. Żegnaj domku. Miło było zwiedzać, ale czas wyjść stąd już. A w tej szafie nawet coś jest, ale nic prawie nie widać. No trudno. Tak już to zostawię. No i to tyle. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. To był pierwszy urbex z tegorocznego tygodnia eksploracyjnego. Tak wygląda eksplorowany przeze mnie budynek z zewnątrz. Czas się już pożegnać. To tyle, wychodzę z terenu. Dobra, teraz narobiłem hałasu, więc czas się zwijać. Jeszcze jedno ujęcie na budynki gospodarcze, a raczej jeden, który się ostał i brzozę na nim rosnącą. No i to tyle. Dziękuję za oglądanie. Ja jestem ExploBRON. Miłego dnia, a raczej wieczoru. Do zobaczenia w następnym urbexie. Miejmy nadzieję, że już jutro. Cześć!